Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was z nagrodami za rangę trzecią. Tak, zaraz, zaraz wszystko wytłumaczę, za chwilę do wszystkiego dojdziemy, pogadamy sobie o mundialu, pogadamy o SBC, które jest przepiękne, które oczywiście zrobimy dzisiaj, a to za chwilę. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I tym razem dałem już intro, sorry za wczoraj, czasami mam takie dziury w głowie i zapominam o pewnych rzeczach. Najważniejsza rzecz, proszę państwa, dlaczego ranga trzecia? Dlatego, że miałem bilans 14-1, nie wiem, czy będę miał screena, ale miałem bilans 14-1 nawet. Grałem na totalnym, powiem szczerze, grałem na totalnym wyjebaniu, naprawdę, w sensie nie pociłem się w tym FUT Champions. Od razu chcę was przeprosić, że nie było streama, ale w piątek nie miałem czasu. W sobotę był mecz o trzecie miejsce i grał Juventus, który oglądałem, a w niedzielę wiadomo był finał, no i potem też nie miałem czasu, więc postaram się zrobić piątek przed świętami streama. Mam nadzieję, że zrobimy takiego małego speedruna, zobaczymy, jak to wyjdzie. I co, no wbiłem właśnie tym składem rangę trzecią. Wiem, że to było po prostu dziwne FUT Champions. Wiem, że Damian też wbił 18 minut, także przedmundialowa forma. No nie wiem, ciężko powiedzieć, czemu tak wyszło, ale i Orsi dostał upgrade'a. Niestety Orsi dostał upgrade'a po FUT Champions, a nie w trakcie FUT Champions, co by się na pewno przydało, ale wygląda przepotężnie, naprawdę. 98, 95 tempa, 88 strzałów, zwinność 98, no idealna karta na ławkę, to jest dosłownie regen jego karty Headliners. Przejdźmy sobie oczywiście do pików. Generalnie mogę mieć nawet 17 winów, ale miałem bilans 16-3, więc już nie opłacało grać dalej. Najpierw sobie otworzymy jeden z trzech piłkarzy Mistrzostw Świata to ty na wypożyczenie, może jakiś Messi?
Nie!
A, niech będzie Dalot, wygląda chyba najlepiej z nich wszystkich. Dobra, piki, moi drodzy, piki, które oczywiście niczym różnią od tych za 11 minut, co jest głupie, no ale no, to trudno. Może będzie Team of the T. Team of the T? Nie będzie Team of the T, <laughs> będzie Di Maria wezmę, nie chcę mi tych duplikatów trzymać. Dostanę Team of the Tournament może, chociaż jednego z tych pików. Matko boska. I potem człowiek wbija te 16 minut i dostaje takie karty, nie? Może jednak Rodri, którego już mam. Dobra, i tak mam duplikaty, wezmę Rodrigo. Tak czy inaczej, muszę zrobić skład, musimy zrobić Di Marię, więc ja wezmę tego Rodrigo, żeby po prostu mieć więcej foderu. Ale to były tragiczne nagrody. <laughs> SBC, które pojawiło się po wczorajszym finale. Angel Di Maria. Piękne zdjęcie dynamiczne, to po pierwsze. 5 na 4. To po drugie. No i po trzecie wiadomo, do składu Juventusu wleci idealnie, także jestem mega zadowolony z tej karty. I wymagania ma naprawdę świetne, ma tylko 3 składy. 85, 83 i 84, więc to jest promocja, proszę Państwa, to jest potężna promocja, więc lecimy oczywiście od razu i przepalamy tych zawodników. Także, moi drodzy, taki leci składzik najdroższy za Angela Di Marię. Oczywiście same fodery, także bez żadnego żalu, więc przy okazji przepalimy sobie karty, które mamy w duplikatach. I co? Pora na nagrody, proszę Państwa, pora na nagrody w takim razie. No fajnie, gdybyśmy dostali wymienną wersję Team of the Tournament. Nie obraziłbym się, skądże znowu, także najpierw paczka na zrobienie Di Marii, którym będzie ekranik, może walkout nawet, żebyś tak się coś do następnego składu. Simon. A i oczywiście wiem, że wyszło SBC o ikonę lub kartę Hero, to zrobimy sobie na pewno najcięższy odcinek, to możecie być pewni. No dobra, także słuchajcie, największe możliwe paczki za nagrody, 5 paczek, słuchajcie, 5 paczek, więc tutaj no musi polecić coś przepotężnego, tak naprawdę. Najpierw paczuszka za 50 tysięcy monet, jednak 16 minut to jest dużo, więc fajnie, gdybyśmy dostali coś fajnego. Najpierw nie ma karty specjalnej, za to są Niemcy, Thomas Müller.
You know.
Mam już go w klubie, ale jest to oczywiście wersja wymienna, więc możemy sobie go dać na listę i będziemy mieli więcej foderu na przepałkę, więc jak najbardziej. Dobra, kolejna paczka za 50 tysięcy monet w takim razie. Może na niebiesko? Co wy na to? Nie, ale są ekrany. O, proszę bardzo, kolejny walkout. Keylor Navas 88, fantastycznie. No ten Di Maria na pewno będzie zrobiony za darmo, to jest praktycznie pewne, no bo... O!
Siema.
Proszę bardzo. Pięciu piłkarzy 83+. Może tutaj. Wymienna karta Team of the Tournament. O, no nie, ale jest walkout, okej, chociaż tyle. Italia Immobile 86. No tak, no, bo ostatnio nie było żadnego walkoutu w tej parce, więc trzeba patrzeć na plusy. Więc chociaż jest. I jeszcze Sterling, okej, no bardzo, to jest akurat bardziej przyjemna paczka niż wcześniej. Paczka Ultimate, bo tam nie ma gwarantowanego ratingu. Czy będzie karta? Jest! A, ło, to jest, czekaj. Argentyna, SO. Mascherano! Karta trafiona ta, Hero. W ogóle zapomniałem, że karty Hero jeszcze istnieją, bo pamiętałem, że oczywiście istnieją karty World Cup Hero, ale zapomniałem o tych zwykłych kartach Hero. Dobra, no nie ma Team of the Tournament, chciałem na niebiesko, mam na niebiesko, jest Mascherano. I jeszcze Doan, proszę bardzo, jaka paczka tutaj ładna. I proszę Państwa, ostatnia paczka za nagrody 83 plus razy 5. Czy będzie walkout? Czy będzie karta Team of the Tournament? No jest walkout, tyle dobrze. Będzie to Modric 88. Przyjemne nagrody pod kątem foderu, można powiedzieć, nie? Naprawdę jest ok. Może jeszcze jakiś Team of the Tournament? Nie, jeszcze jest Mendy. Okej, no mówię, bardzo przyjemne nagrody. Mogło być o wiele gorzej, to na pewno, więc jestem jak najbardziej zadowolony. Kolejny składzik, moi drodzy, leci pod przepałkę. Tutaj leci Lukaku, Di Maria, także symbolicznie. O, proszę bardzo, wymienny, znaczy wymienny, Messi na wypożyczenie. To nawet nie wiedziałem, że jest Messi na wypożyczenie za to SBC, także okej, miło. Także słuchajcie, wszystko wszyściutko gotowe. Tutaj muszę przepalić Müllera oraz Mendiego, ponieważ mam jednego informa, to jest mój ostatni inform w klubie, bo już nie ma informów w paczkach, więc to na szczęście mam jeszcze takiego Diamonda. To jest nasz ostatni skład. Wszystko poszło, proszę Państwa, wszystko przepalone. I Di Maria oczywiście będzie w głównym składzie. Ja już mam pomysł, jak to zrobić generalnie. Zaraz będę myślał nad składem, ale wiem już, jak to zrobię. No zdjęcie jest fenomenalne. Jedno z ładniejszych zdjęć pewnie w całej Fifie, także Di Maria 5 na 4 i plan jest taki, że ja po prostu już mam plan. Ja wiem, jak ja to zrobię. Mam zajebisty pomysł w głowie. Okej, słuchajcie, mamy nowy, przebudowany skład. Mamy nowych czterech zawodników, jeśli dobrze widzę. Mam nadzieję, że dobrze widzę. Oczywiście Di Maria, który został zrobiony dzisiaj, to jest oczywiste. Paredes, którego mam za 30 poziom w karnecie. Fajne ma staty, ma 4 na 4. Uznałem, że czemu nie. Ma też spoko statystyki defensywne. Zobaczymy, jak będzie śmigał. Mendy kupiony za oczywiście za 7900, to jest dziwne. I Kundę. Kupiłem sobie Kundę, ponieważ chyba nie ma lepszej aktualnie możliwości na SO do 400 tysięcy monet, więc uznałem, że spróbujmy sobie zagrać Kundę. No i tak to będzie wyglądało na tak oczywiście Moise Kean razem z Alowajranem na skrzydłach Chiesa z Di Mario, no i reszta oczywiście wiadomo, także zmieniam sobie wytyczne. No i lecimy. Próba generalna będzie robiona w Division Rivals, ponieważ jak widzicie potrzebuję 5 minut i będzie liga elitarna, więc no jak taki skład ma się dobrze spisywać, no to musi to być skład Taki. I co my tu mamy, proszę Państwa? Manuel Neuer, Cafu Martinez, Bellingham. O cholerka. Ładny składzik. No i propos finału, proszę Państwa, myślę, że warto się wypowiedzieć na ten temat. To był zdecydowanie jeden z lepszych meczów, jaki widziałem do swojego życia. Myślę, że raczej większość się ze mną zgodzi. Mówię, byłem za Francją, aczkolwiek widok Messiego wznoszącego puchar, jednak było to miłe. Co by nie mówić, jednak było to miłe. Mówię, nie jestem jakoś dużym fanem Argentyny, bo nie jestem fanem poszczególnych zawodników, ale no miło zobaczyć Messiego wznoszącego ten puchar, także tyle dobrze. Poty, Antony, uderzenie i to będzie bramka, ten Roy Keane, oczywiście Roy Keane. Ładna akcja, nie będę mówił, że nie. A no i oczywiście trzeba wspomnieć o masterclassie Kyliana Mbappe, który po prostu strzelił z hat-tricka w finale. Normalna rzecz. Wiadomo, niby dwa z karnych, no ale jednak karne też trzeba umieć wykonać. Pozdro Wojtek Szczęsny. On sam praktycznie ciągnął całą tą Francję, no bądźmy szczerzy. Proszę Państwa, jeśli nie trafia dwóch karnych na mundialu w finale, no to ciężko myśleć o tym, żeby zdobyć ten puchar. Kylian zrobił swoje, no ale reszta no zawiodła, bądźmy szczerzy. Moise Kean nie zawodzi. Wow, panie to było czyste? W jakim uniwersum? Świetnie, Rüdiger. Już chcą mnie tutaj oszukać. Dobra, Koundé. Nic nie zrobił w tej sytuacji. Okej, 2-1. O, jak to leciało, kurde. Trochę bardziej do lewej strony byśmy mieli, no, niezłą bramkę. Oho. Di Maria, może wreszcie teraz? Di Maria i broni Manuel Neuer, szkoda, fajna akcja. Niestety gość, z którym gramy, jest naprawdę dobry, no ale wiadomo, jest liga pierwsza, więc ciężko, żeby było inaczej. Statystyki w miarę podobne, expected goals takie samo, no nic, trzeba cisnąć bardziej i tyle. O, no ten, to przecież co najmniej żółta, no co to miało być? Dobra, Angel, trzymaj. Więc ja mam robić tym Di Marią, jak jestem non-stop wycinany z trawą. No dobra, full offensive, nie mam już czego bronić. O, cholera jasna. Nie, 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 no kurwa. No, Moise Kean, uderzenie. 7 minut. Dobra, dajmy tego Orsicia. Może coś zmieni, nie sądzę, no ale już miałem nim zagrać, to spróbujmy. Te 7 minut może akurat będzie w sam raz na niego. Di Maria. To był ten moment, na który wszyscy czekali. To jest ten moment, w którym Di Maria objawił się znikąd. Dobra, mamy remis 3-3. Jestem zadowolony, bo mecz był naprawdę mega ciężki. Także wezmę ten remis jak najbardziej z pocałowaniem ręki. Tworzyłem sobie jeszcze paczuchę, wyzwanie w połowie meczu finału. Jest to potężna paczka, mieszana paczka rzadkich piłkarzy, więc no polecieli grubo, nie ukrywam. 12 rzadkich piłkarzy. Okej. Okay. A to jest też wymienna paczka, więc kto wie, może jakiś Team of the Tournament. No nie, no są ekrany. Także <laughs> Hradecki, witam serdecznie. Okej, generalnie wpadłem na pewien pomysł, że możemy sobie na lewej obronie zagrać Ashley Colem, ponieważ chyba go ciągle mam w klubie, chyba go nie przepalałem, więc zaraz zobaczę. Tak jest, mam go cały czas. 33 zgrania, elegancko, wszystko zgodnie z planem, także mamy bardzo ładnie wyglądający składzik. Będę jeszcze myślał o tym Koundé, czy jest wart tych pieniędzy, no najwyżej, no nie, może coś trafimy z paczki, jutro zobaczymy.
Póki co lecimy dalej. Okej, co my tu mamy? Alisson, Marquez, Romero, Marchisio, Asensio, Okocha. Okej, i Kunde na PO. Ciekawy wybór. Nice. Chiesa, okej. Długi słupek. Fede Chiesa zgodnie z planem, elegancko 1-0. Oj, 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 Asensio. Courtois, pięknie. Oj, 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 oj. Asensio, kariera skończona chyba. Chiesa. To samo? No co? Powtarzalność, proszę Państwa. 2-0 Fede Chiesa. Do pierwszej połowy wszystko zgodnie z planem, 2-0, czyste konto, dwie bramki Chiesy. Bardzo ładnie. Myślę, że mecz nie jest jakiś mega ciekawy, ale jak wygramy, to będzie spoko, bo coraz wyżej do elity. I to jest gol. I to jest dupy ten gol się wziął, bo myślę, że to było do obrony tak generalnie, no ale no trudno. Nice. Moise Kean. Spalony. Ej, jakim cudem Alisson to obronił? Pięknie. Orsic. Zamykamy to. Ors! Ja się nigdy nie oduczę robienia ballrolli sam na sam. Nigdy się tego nie oduczę. Wygrywamy 2-1. Był to znowu ciężki mecz. Takie są mecze w pierwszej lidze. Będę musiał po prostu jakoś sobie się tam wspiąć. Ale będę miał czas w tygodniu, no bo na razie nic ciekawego do roboty nie ma w FIFA, oprócz robienia swapów, więc zobaczymy. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Jutro będzie paczka z kartą Hero lub Ikona. Także do zobaczenia, do jutra. Trzymajcie się. Adios.